Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj przygotujemy rozpływającą się w ustach karkówkę w sosie własnym. Zapraszam do oglądania. Karkówkę doprawiłem solą i pieprzem, a następnie obtoczyłem w mące. Tak przygotowane mięso wrzucam na rozgrzaną patelnię i podsmażam z każdej strony. W międzyczasie dwie cebule kroję w piórka. Pokrojoną cebulę dorzucam do podsmażonego mięsa. Mięso doprawiam lubczykiem. Dodaję szczyptę soli, pieprzu i papryki ostrej czerwonej. Podlewam wodą i dodaję jeszcze płaską łyżeczkę papryki słodkiej. Mięso duszę około 1 godzinę pod przykryciem. Po tym czasie nasze danie jest już gotowe. Życzę smacznego i zapraszam do subskrypcji kanału. Cześć!